Prawdopodobna przyczyna zawalenia fragmentu żelbetowego dachu hali w Mławie jest rozbiórka części tego budynku, części biurowej, która znajdowała się po południowej jego stronie, która jest widoczna na tym zdjęciu. No i jak widać na zdjęciach z katastrofy, tej części już nie ma. Fragment ściany został wypchnięty na zewnątrz i spowodował zawalenie skrajnych płyt panwiowych, które opierały się o ten fragment ściany, co widoczne jest na zbliżeniach. Widoczne są też końcówki płyt wielokanałowych, które stanowiły stropy tej części biurowej i stropy te usztywniały tę wysoką, pewnie na około 8 metrów ścianę. No i nieprawidłowa rozbiórka, nieprawidłowe zabezpieczenie tej konstrukcji, zabranie usztywnień, które tą ścianę utrzymywały, spowodowało, że ściana została wypchnięta, zawaliła się w kierunku zewnętrznym, poleciały płyty panwiowe i za nimi poleciały sprężone belki SBI 65 najprawdopodobniej, które stały na słupach, pociągnęły kolejne przęsła płyt panwiowych dachu. A co ciekawe, szukałem informacji na stronie GUNB-u, czy były jakieś pozwolenia na rozbiórkę. Sami możecie się domyśleć, jaka jest odpowiedź na to pytanie.